Mamy tutaj dwa Versysy tysiąc, jeden jest z nich obniżony. Chcemy Wam pokazać teraz, jak to wygląda na żywo. E, chłopaki, weźcie motorki do pionu. Zobaczycie, jaka to będzie różnica. Teraz zobaczycie je od tyłu. Zobaczcie. Teraz zobaczycie to przy metrówce, ile to jest centymetrów. Tu mamy jakieś osiemdziesiąt sześć. Teraz zobaczmy motocykl obniżony. Tu mamy osiemdziesiąt dwa centymetry. To jest cztery centymetry różnicy. A tu zobaczycie teraz, jak Leszek wsiada na normalnego Versysa. Jak ma stopę. Wzrost, tak. Leszek ma metr siedemdziesiąt cztery. Teraz może przesiądziesz się, Leszku, na drugi motocykl. To jest nasz obniżony. I zobaczcie, stopa cała stoi na ziemi. Także te cztery centymetry naprawdę daje dużo. A gdyby było jeszcze za wysoko, mamy w ofercie akcesoryjną kanapę niższą. Zaraz ją założymy. Zobaczycie teraz, jak układa się noga. Leszek ma jeszcze ugięte kolano. Przy jego wzroście to już naprawdę jest duży komfort. A gdybyście chcieli sami się przymierzyć do tego motocykla, zapraszamy do nas.